Ksiądz Igor znalazł budynek, który jest w stanie surowym, zamkniętym i chce go przekształcić w szpital. Ale myślę, że o tej pięknej idei więcej powie ksiądz Igor. Chciałbym tylko was prosić, że, żebyśmy okazali dzisiaj serce i, i, i słuchając pięknego koncertu, który za chwileczkę się zacznie, też wykazali empatię i wspomogli tą piękną inicjatywę. Dziękuję.
Ja przyjechałem, żeby wam podziękować najpierw za waszą otwartość, za to wszystko, co robicie, za to świadectwo, które dajecie, bo to jest niesamowite. Ja myślę, że nikt tego nie mógł sobie wyobrazić, że, że tak Polska się otworzy, że tyle przyjmiecie uchodźców, że tyle będziecie wysyłać pomocy na Ukrainę. Ja naprawdę od, w imieniu wszystkich, kto korzysta z tej pomocy i wszystkich Ukraińców wam dziękuję bardzo, bardzo. Serdeczny Bóg zapłać. Z drugiej strony e, zapraszam was, żeby się dołączyć, bo e, w sytuacji wyjątkowej znaleźli się osoby chore. Jeżeli ktoś jest chory na terenach zaatakowanych przez wojnę, albo nawet przyjechał na zachodnią Ukrainę, czy miejscowi ludzie, to teraz jest problem z lekami, jest problem z tym, żeby pójść do lekarzy. I my stworzyliśmy przychodnię, gdzie już przyjmujemy tych chorych. Natomiast potrzebujemy szpitala. I zapraszam was, żeby się modlić o to, żeby też wspierać, czy możecie. Też możecie przyjechać, zwłaszcza jeżeli ktoś ma trudności z wiarą, to zapraszam na Ukrainę. I zobaczycie, że wiara się przebudzi szybciej, prawda? Jeżeli ktoś dzisiaj waha się z sensem życia, to zapraszam na Ukrainę. Tam szybciej odnajduje się sens życia. Bo jest, albo jest, jesteś gorący, albo zimny. Letni to na Ukrainie już nie, nie przechodzi, <laughs> prawda? Nie da się. Do nas przyjeżdżają te uchodźcy, wy też ich, też ich przyjmujecie, które w jednym momencie stracili wszystko. To wszystko, co budowali przez całe życie, dziadkowie przekazywali im. W jednym momencie nie ma nic. W jednym momencie tracą najbliższych ludzi. Tracą zdrowie i życie. I to powoduje, że stajemy się bardziej patrzeć na życie fundamentalnie.
Tutaj na rynku Wadowice zgromadziło się dzisiaj bardzo wielu bardzo dobrych ludzi. I jestem przekonany, że nie będą bezczynni i zrobią coś dobrego. Wszystkiego dobrego, zapraszam na koncert.
E, oczywiście przypominam, że ten koncert ma cel. Tutaj jest puszka. Naprawdę każda złotówka ma znaczenie, więc prosimy, podchodźcie, wrzucajcie i słuchajcie tego, co przygotowali dla Was e, wadowiccy artyści. A ja tylko szybciutko przeczytam nazwiska wokalistów i wokalistek. Angelika Kot-Mruczek, Ola Kasprzyk, Bogumiła Kowalczyk i zespół Attaka, Emilia Cholewa, Daniel Najbor, Rafał Żur oraz zespół w składzie Krzysztof Odrobina, Karol Żmija, Konrad Struzik, Kuba Karasiński, Wojciech Odrobina, Kaziu Waliczek. Gorące brawa!
When I find myself in times of troubles, Mother Mary comes to me, speaking word of wisdom, let it be. And in my hour of darkness, she is standing right in front of me, speaking word of wisdom, let it be. Let it be, let it be, let it be, yeah, let it be. A whisper word of wisdom, let it be.
Poranek przechodzi w południe, bezwładnie mijają godziny. Czasem zabrzęczy mucha w sidłach pajęczyny, a słońce wysoko, wysoko świeci pilotom w oczy. Rozgrzewa niestudzenie zimne niebieskie przestrzenie. Czekam na wiatr, co rozgoni ciemne, skłębione zasłony i stanę wtedy na raz ze słońcem twarzą w twarz. Czekam na wiatr, co rozgoni ciemne, skłębione zasłony. Stanę wtedy na raz ze słońcem twarzą w twarz.
Pewien znany ktoś, kto miał tron stary, zgubił nagle sens i złe kręgi padły. Choć majątek prysł, On nie stoczył się, wytłumaczyć umiał sobie wtedy właśnie, że, że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy.
Umiemy żyć obok zła, nie widzieć krzywd ani łez, ani biedy. Tysiące spraw każdy ma, a przecież nikt czasu nie da na kredyt. Lecz po dniu wiecznie zdyszanym, gdy zamilknie zamków szczęk, słychać przez zbrojone ściany, jak drży nasz własny lęk. Umiemy żyć obok zła, nauczmy się wreszcie żyć obok siebie. Kłopotów stos każdy ma, o których nikt oprócz niego nic nie wie. Niech po już wiecznie zdyszanym, gdy zamilknie zamków szczęk, ziemia jest globalną wioską, tym bardziej więc się uda nam razem być. Ładniej żyć. Przestańmy kryć sympatii nić. Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, darling, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you.
You live and you died and you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah, oh you God. Hallelujah, oh you God. My Savior, Redeemer, lifted me from the miry clay. Almighty, forever, I will never be the same 'cause you made me. From the everlasting to the one who lives, God is only Son. You live and you died and you rose again on high. You